Skoda Superb 2.0 TDI w wersji wyposażenia Laurin & Klement z 2017 roku. <clears throat> Samochód z polskiego salonu z przebiegiem 9000 km. Niemal nowy samochód, napęd 4x4, skrzynia biegów automatyczna DSG, darmowy pakiet serwisowy do 2021 roku, do lutego. Stan samochodu jest oczywiście salonowy, fabryczny. Samochód od pierwszego właściciela. Co ciekawe, właścicielem samochodu dotychczas był właściciel salonu Skody. Także w dowodzie rejestracyjnym, w karcie pojazdu znajdziecie Państwo jedną fizyczną osobę, jednego fizycznego właściciela, którą właśnie jest dosyć znana osoba, właściciel kilku salonów Skody w Polsce. Tak jak mówiłem, silnik <clears throat> o mocy 190 koni mechanicznych, diesla, bardzo dobra jednostka, dynamiczna, a średnie spalanie to jest około 7,5 litra. Więc jak na limuzynę tych gabarytów bardzo, bardzo rozsądne spalanie. Za co można lubić ten samochód? No przede wszystkim za, tak jest moje zdanie, przede wszystkim za komfort jazdy, który oferuje. A jest naprawdę niesamowity. No nie powstydziłaby się go S-klasa czy Audi A8. Naprawdę bardzo komfortowe, miękkie zawieszenie. Można w tym samochodzie odpoczywać podczas jazdy. Druga rzecz to miejsce, to ilość miejsca. No, jest to naprawdę katedra, jeżeli chodzi o miejsce. Jest go niesamowita ilość. Proszę zwrócić uwagę, nie sięgam ręką do przedniego fotela. Mam niemal 1,80 m wzrostu, a rozsiadając się z tyłu, nie sięgam dłonią od kolan do przedniego fotela. Naturalnie elektryczna klapa bagażnika.
Bagażnik nie jest duży, <laughs> bagażnik jest ogromny w tym samochodzie. Wyciągając rękę, nie sięgam do połowy tego bagażnika. Jest przepotężny. Koło zapasowe. Dużo ciekawych rozwiązań w Skodzie, tak jak na przykład latarka w bagażniku, którą można sobie zdemontować i nosić ze sobą. Ale to nie koniec takich rozwiązań. Generalnie bardzo dużo ciekawostek w tym samochodzie znaleźć można. Jeżeli chodzi o wyposażenie zaś, jest to wersja niemal, niemal pełna, bez panoramicznego dachu. Natomiast poza tym jest praktycznie wszystko. Tylne światła w technologii LED, kamera cofania, czujniki parkowania naturalnie z przodu, a także z tyłu. Piękne alufelgi. Laurin Klement. Przednie reflektory to oczywiście LED oraz ksenon. Światła posiadają asystent świateł drogowych, zatem samochód sam nam będzie operować światłami drogowymi, sam będzie je włączać i wyłączać. Lusterka są podświetlane przy zamykaniu, otwieraniu samochodu. Bezkluczykowy system dostępu Kessy. Zatem auto nam się, o proszę, lusterko się samo składa. Zatem samochód sam nam się będzie otwierać i zamykać podczas dotknięcia klamki. A we wnętrzu bardzo, bardzo bogate wyposażenie dodatkowe. Może ściszymy troszeczkę radio. Wracając do tematu. We wnętrzu znajdziemy m.in. nagłośnienie Canton, najlepsze z możliwych nagłośnień w tej marce, w tym samochodzie. Elektrycznie składane podgrzewane lusterka, to naturalne. Progi wejściowe Laurin Klement. Fotele elektrycznie regulowane z pamięcią ustawień, z funkcją pompowania. Fotele również mają wytłoczone emblematy Laurin Klement. Pięknie to wygląda.
Oczywiście automatyczne wycieraczki, automatyczne światła. Co dalej? Tapicerka skórzana, naturalnie o takich rzeczach w Superbie myślę, że wspominać nie trzeba. Duża nawigacja Columbus, najbardziej rozbudowany system multimedialny. Oczywiście bezkluczykowe odpalanie. Wspomniany przebieg 9100 km i praktycznie wszystkie systemy asystujące, między innymi asystent pasa ruchu. Samochód sam nam będzie kręcić kierownicą, utrzymując auto w pasie ruchu.
Piątka z literatury.
Asystent martwego pola w lusterkach, asystent wyjazdu i asystent
Obiecaliśmy piątkę
radar antykolizyjny front assist. Zatem samochód będzie nas ostrzegać przed ewentualną kolizją.
prezentacji jest wejście na polski autora
Także tempomat. Fotele przednie są zarówno podgrzewane, jak i wentylowane. Mamy bardzo rozbudowany system Bluetooth trzeciej generacji, sieć WLAN. Jeżeli chodzi o media, jest tutaj praktycznie maksymalna ilość źródeł. Mamy jukebox, czyli dysk twardy, dwie karty SD, audio Bluetooth, AUX, USB, totalnie wszystko. I oczywiście system obsługi jest dotykowy. Wszystko to jest dotykowe. Bardzo fajnie się to obsługuje.
Właśnie. Książka, której
Naturalnie zmienne tryby jazdy, Eco, Comfort, Normal i Sport. Rzeczywiście są odczuwalne i zawieszenie jest również troszeczkę twardsze w sporcie.
to z takiej perspektywy
Elektryczny hamulec ręczny i automatyczny hamulec postojowy, szczególnie przydatny w korkach. Wspomniana kamera cofania.
Agrarna
Bardzo płynny i wyraźny obraz.
informatyczna. Opowiada też
Jeszcze jest jedna rzecz, którą chciałbym Państwu pokazać. Mianowicie świetny patent od Skody. Parasole chowane w drzwiach. Świetna rzecz. <laughs> Nigdy nie zapomnimy o tym, by mieć ze sobą parasol. Niejednokrotnie może się przydać. Również mamy oświetlenie ambientowe wnętrza z możliwością wyboru koloru. Całe wnętrze jest podświetlane. No, wygląda to nietęgo, rzeczywiście. Fajna rzecz.
Wyposażenia jest całe mnóstwo i braknie mi czasu, by to wszystko opisać w tym krótkim filmie. Całą listę znajdziecie Państwo naturalnie w ofercie. Podsumowując, Skoda Superb 2.0 TDI, 190 koni mechanicznych, napęd 4x4, samochód z polskiego salonu, 2017 rok produkcji, wersja Laurin Klement, zatem najbogatsze wyposażenie, jakie możemy znaleźć, tylko 9000 km przebiegu, jeden właściciel, właścicielem był do tej pory właściciel salonu Skoda. Także praktycznie nowy samochód z darmowym pakietem serwisowym. Piękne auto.